Think the first thing you would say is something like, I've made some mistakes in the past, but something that is cannot change.
Hej, cześć, cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Jali, a to kolejny odcinek... Ee, o. E, dobra, okej, to kolejny odcinek z Margonem, tak, e, z piekła do raju. Odpalamy sobie sklepik, e, sprzedajemy sobie itemki. Bardzo fajnie, pieniążki, widzicie jak ładnie wpadają za robasy. E, coś jeszcze stąd. O, to sobie hapsniemy już. Nie, no i wszystko super. E, no i mamy jeszcze dziewięć takich sklepików do wywalenia podczas expa. E, no i dobra, lecimy sobie na szybkości. E, przejdziemy sobie do końca po prostu te drzewka, e, bo już tutaj chcę wbić ten dwieście trzydziesty dziewiąty. E, I po tym, po tym, po tym poodbieramy sobie troszkę nagród z Zakonu Równowagi. E, czemu teraz, czemu już chcę odbierać? Bo, bo nie chce mi się expić, ja chcę wbić levela trochę. E, mamy dwa przedmioty tutaj do założenia, pierścień i e, broń, czyli no bardzo, bardzo fajne przedmioty, bo pierścień mam na dwieście dziesiąty, ten, który mam aktualnie, a broń na dwieście dwudziesty siódmy, czyli też będzie niezła przebitka. Już sobie sprawdziłem atak, e, i tak dalej, jak to ładnie, naprawdę ładnie podskoczy wszystko. Mm, to plus tej broni, tej, e, z Vapora. E, Okej, bo tutaj mi piszą w klanie coś ważnego. E, e, to będę zasek, level bije plus minus pięć procent. Dobra, e, także szybciutko expimy, bo tutaj mm, mają nam dać, e, parę, parę śmieci, że tak powiem, e, do expa na nową postać. Tak, dokładnie mamy, e, robioną nową postać. Zaraz tu jest wszystko już praktycznie, e, przygotowane. E, I tak, i sobie wybijamy właśnie na drzewkach, żeby ogarnąć sobie szybciutko ten levelik, troszkę pieniążków, no i zaraz sobie podbieramy te nagrodki. E, I tak, co mówiłem, że tutaj jest taka, no jeden mały minus, e, zmiany broni, mianowicie taki, że ta daje nam trzy i pół tysiąca siły i niszczy apsy. E, no ta niszczy pancerz i, e, no tej, znaczy nie trzy i pół tysiąca życia, nie siły, bo chyba powiedziałem siły. E, chodziło mi o, e, życie.
No i niestety, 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 niestety nie będzie mm, tego trzy i pół K życia. Ale za to będzie o wiele większy atak, możecie sobie porównać. Tu mamy do sześć czterysta, tu mamy pięć osiemset, no S A tro-, e, takie samo praktycznie. No i tutaj jest to niszczenie pancerza, które się bardzo przyda, no i krytyk, i krytyk fizyczny, którego w tej broni nie ma, też się bardzo przyda, bo to wojownik w końcu. E, no i tak, dobra, zaraz sobie nabijemy ten levelik na szybciutko. Mhm. Okej. Już tutaj praktycznie... Mm, Okej, już praktycznie nabijamy, on już mnie pyta, gdzie jestem. E, dobra, lecimy szybciutko, wyłazimy z tej jaskini, tutaj będą, e, lepsze do ubijania. Dobra, okej, e, jestem. I lecimy sobie dalej. To jest prawdopodobnie ostatnia grupka. A nie, bo myślałem, że to jest trójka. A to niestety trójka nie jest. No tutaj jest parę trójek, więc no nie mogę ich sobie odpuścić. E, więc nabijamy dwieście trzydziesty dziewiąty. Jest, mamy to. E, I tu zbijemy sobie na szybkości parę grupek, no bo są, no to kurczę, grzech, e, grzech je tak tu zostawić po prostu. No i sobie zaraz zmienimy bronię. I, na, i pierścień, także naprawdę fajnie. Okej. Okej, okej. Lecimy, pyk. Jeszcze tutaj tą grupkę przynajmniej musimy zbić. No i tą na dole też powiedzmy, że, e, zbijemy. Okej. E, I lecimy do Ithan. Okej, no i subcio. Mm. Soko jest. E, sto czternasty paladyn. No, taki ekwipuneczek spoko. Widzę tu poulepszane. Chyba coś było. Rękawice. E, damy handel. Ile mi minut wyczerpania? jedenaście minut wyczerpania, czyli idealnie na to, żeby później na apce poekspić. No i dobra, wiecie co, to ja już po prostu tutaj te wszystkie pierdółki ogarnę i zaraz się zobaczymy, jak już będę klikał maga. Dobra, jestem już, no coś tam żeśmy podostawali, także logamy sobie tutaj. Wpisujemy nick, świat, profesja, mag. Tak, mag. E, na jaki level? Prawdopodobnie się zaraz dowiecie. Utworzono postać, mag, Aekus. Świetnie. Także okej. Pozdrowienia dla Urona, który właśnie poratował mnie tu paroma itemkami. <clears throat> I to prawdę mówiąc całkiem dobrymi, bo dostałem dwie bronie eventowe. Także naprawdę spoko i tam czapkę, czapkę z... Mm, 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 czapkę z kochanki. Także naprawdę, naprawdę pokczamp dla niego. Dziękuję Ci bardzo. Ok, zbierzemy sobie od razu kwiatki, żeby później już nie latać. Ok. No kurde, nie mam tego neonka. Zaraz muszę na Discordzie napisać do, Do pewnej osoby. Właśnie, dobra, wiecie co, dajcie mi sekundkę, ja sobie tu poogarniam wszystkie dodatki. Dobra, okej. Co nieco ogarnięte, jeszcze tego całego neonka nie mam i tak dalej. Ogólnie, <clears throat> jakby to powiedzieć, e, nagrywałem, ale zapomniałem o tym, że nagrywam. I jakby to jeszcze więcej powiedzieć, <laughs> nie na, zacząłem nagrywać bez głosu, znaczy bez włączenia nagrywania dźwięku. E, okej. Dobra, dalej. <clears throat> Mamy ósmy, także jest... A, dobra, musimy to założyć, okej. Ale spoko zrobili właśnie, że jest e, przymus założenia tego itemku, żeby, żeby się nie wywalać przypadkiem. Spoko, fajnie, fajnie. Yy, co chciałem powiedzieć? A, no i właśnie wbiłem ten sobie siódmy level, nie ogarniając, że, że w sumie nie, nie nagrywam dźwięku. Także będzie, będzie troszkę cięć. Mm, ale, ale będzie działać wszystko. Ogólnie neonek dostanę wieczorkiem, bo tam muszą mi go wpisać jakby. Okej, zostało nam już tutaj niewiele do wbicia. Jeden i drugi. Okej, dobra, złapiemy to sobie jeszcze. Tutaj zaraz na dziesiątym dostaniemy nowy kuferek. Fajnie. Mm, podoba mi się to. Okej, zaraz nas ten gościu teleportuje. E, spokojnie. A, dobra, no i super. Zabiłem potwory. E, dziesiąty level. Świetnie. Mm, dobra, założymy sobie, znaczy kupimy sobie cały secik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sprzedajmy sobie może to wszystko po kolei. Co się nam nie przyda? To się nam nie przyda. To sobie załóżmy. E, ok, tego nie sprzedaję w sensie. Tak i tak. Sobie odpalmy kuferek. Złotko. Tu jakaś torebka jest. Długo. Kolejny kuferek. Teleport i miksa. Yy, coś chciałem. A, chciałem sobie nauczyć się tego w sensie. Zostałem ranny, prowadź do niziny. No i świetnie, wyłazimy stąd. Nabiję tu sobie parę leveli z wami. E, tak pokrótce chciałbym wam właśnie, chciałem wam tu przedstawić to, że no, nowa postać e, ogólnie będzie ekspione. Co mamy zrobić? Mamy znaleźć tego wiewiórka. Jest wiewiór. Mm, zaraz będziemy tutaj pewnie wybijali te dzikie psy całe. E, I jest jedenasty. Gadamy z wiewiórem. Idziemy do wiewióra. Idziemy do paśnika jeszcze.
Tak myślę, dwudziestkę z wami nabiję, albo zaraz zrobię krótkie cięcie, żeby wy-, wbić wami, wbić z wami więcej levela. Coś tu teraz, a teraz mamy dopiero te dzikie psy poubijać. No to myślę, że tak jeszcze, e, te questy tutaj z tej niziny zrobię jeszcze z wami. E, a tak to zaraz, zaraz będę dalej sam leciał przez to, bo, bo to jest bez sensu, żebym wam, e, znowu to pokazywał. Takie nudne latanie za mobkami i tylko zbijanie ich. Co tutaj jest? Na południe do Waldka. A, no to fajna wskazówka, ty, no dzięki. Dzięki mordo za wskazówkę, taki protip, bez którego rady by człowiek sobie nie dał, nie? Schodzimy niżej, kolejne psy. I niżej kolejne, i kolejne. Bardzo ekscytujący exp. Tak jest, bawimy się. Dwunasty level. Wbijam dalej. Tutaj dy-, dymy się dopiero będą działy, jak już wbiję sobie level na herosów pierwszych. E, jeszcze dziki pies. To jest dziki pies? To jest czarny dziki pies. Ua. Dobra, czyli wracamy wyżej. Tam mamy grupkę dzikich psów. Mm. Jedna. Tu jest druga. Jeszcze dziki jeden pies musi się gdzieś znaleźć. Jest i on. Cyk. Dostałem właśnie komentarz. Ktoś polubił... A nie, powiadomienie z YouTube'a. Ktoś polubił twój komentarz. No i szanuję. Okej. Odbieramy nagrody po kolei. Fantastycznie. Bardzo mnie to nie cieszy wcale. Czemu dostaliśmy laskę od zimna? No ale dobra, niech będzie. No, niech będzie. Tu mamy jeszcze przywracanie, nie? siedemnaście właśnie przywraca. Ale tu mamy większe apsy. No nie, wywalamy to, bo absorpcja to jednak... A, potrzebny do ukończenia trwającego questa. Spoko. A, bo masz wszystkie cechy. A dobra, to może być lepszy. Y, no. Sprzedaj. E, mięso. Mięsa nie sprzedawaj. Mięsa nie sprzedawaj. Dobra, fantastycznie, nie. A, a jeszcze wiecie co? Sobie zakupimy od razu pierścień i naszyjnik lepszy na piętnasty. I zakupimy sobie również takie rzeczy na dwudziesty. Fantastycznie. Lecimy dalej. Mm, a, no i właśnie po to był ten cały płaszcz, żeby tutaj go założyć. No, ekstra. Po prostu świetnie. Po prostu świetnie. Dobra, nie będę wam tego dalej pokazywał, bo to jest bez sensu i to jest nudne. E, dlatego pewnie będziecie chcieli zobaczyć, jak już wszystkie rzeczy sobie na tego maga wyciągnę z depozytu i wtedy dopiero ruszę na jakiś konkretny, konkretny exp. Także, no. X D. <laughs> Jedno bicie i się udało. <laughs> X D. <laughs> Dobra, jestem, ok, wyciągnąłem sobie taki sheet z depozytu, takie coś i jeszcze tu. E, no i w sumie miałem wam pokazać, jak wbijam mniej więcej od dwudziestego, ale z racji, że byłoby to bez sensu, to nie pokazałem. <laughs> Teraz latamy Legia, chciałem powiedzieć, ale nie powiedziałem. E, I logamy sobie na mojego wojownika i zrobię to, co miałem zrobić, to, co obiecałem, czyli odbierzemy sobie troszkę nagród. Odbierzemy sobie troszkę nagród, nie wiem, czy wszystkie, czy, czy część tylko, ale mamy ich no trochę, bo mamy o odtąd, no od sto osiemdziesiątego mamy. Mamy w Tchuzal raz, dwa, trzy, cztery w Tchuzal jakby mamy. Dobra, to zacznijmy sobie właśnie od tego Tchuzal. Zacznijmy sobie od Tchuzal. Zobaczymy, ile w ogóle mi za tę nagrodę będzie wpadało. Eee, no jakoś bardzo to, to nie, nie, nie leci ten exp. Ale okej. Mm, Nithal i dwa Tornek. Okej, chyba wiecie co, chyba sobie odbiorę jeszcze po prostu e, to wtornek i w Nithal. I tak to myślę, że będzie, będzie wszystko ok. Znaczy myślę, że będzie już po wszystkim. Naprawdę? Ale no nie wierzę. Dobra, e, musi być cisza, gdy wbijam dwieście czterdziesty. Także cyk. E, jest dwieście czterdziesty. Dajemy sobie punkcik w siłę. Ok. No i zakładamy teraz nowy pierścionek. O, ładnie sami wskoczyło. Chyba życie też podskoczyło. Tro-, troszkę podskoczyło życie. E, tu mam jakieś niszczenie many, cechy, bla bla bla. No. No podskoczyło, podskoczyło i teraz cyk, nowy mieczek, no i życie teraz spadło. E, nawet nie patrzcie na to, ile jest życia. E, ktoś prosił, znaczy prosiliście mnie ogólnie, żebym pokazał umki. E, no to pokazuję tutaj, proszę, można sobie zatrzymać. E, i tutaj miały być do chyba dwieście dwudziestego siódmego, ale no ja dużo tych umek nie rozdałem. E, głównie to porozdawałem po prostu w to ten wampiryzm. No i teraz tutaj w te, e, umki tutaj sobie więc rozdajmy raz, dwa, a niech będzie, że trzy sobie w to rozdamy. Okej, no i mamy teraz, e, w sumie taką sytuację, że mamy tu dwieście czterdziesty, ładny. Obsession już. trzydziesty pierwszy wujek. E, no i mamy jeszcze do odebrania, jakby nie patrzeć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć questów. Mm, ja sobie, wiecie co, odbiorę jeszcze ten z Nithal, a resztę sobie na razie zostawię. E, resztę sobie na razie zostawię.
Wow! Nice! dwadzieścia pięć milionów expa praktycznie <laughs> żeśmy wbili. Naprawdę, ej, ładnie, ładnie to wpadło, ładnie. Podoba mi się, prawie dwieście czterdziesty pierwszy. E, no i dobrze, tak to lognijmy sobie w takim razie na mojego maga. E, ja mam tam trzydziesty pierwszy, trochę hała. Mm. No i tak to pytanie, na który level chcę go wbijać. E, bardzo prawdopodobne, że będzie to sto czterdziesty czwarty. Mam tu takie itemki do expo, możecie sobie ogólnie zobaczyć. Właśnie to dostałem, jeszcze na sto dwunasty dostałem broń. E, a, jeszcze tą unikatową dostałem. Tak to całą resztę miałem w depozycie. No i co, tu mamy zbroję do ulepszenia, ale no to żadnej nie mamy teraz do ulepszenia. No i jeszcze tutaj mamy rękawiczki. E, no a tak to jest shit straszny ten mag. No i dobra, myślę, że jeszcze... A dobra, nie na tą postać lognąłem. Myślę, że zbijemy sobie kozuga. Ok. Powinien być zaraz. E, no i po tym kozugu będziemy już kończyli ten krótki odcinek. No mówię, to jest bardziej taki informacyjny, że wlatuje nowa postać. Wbiliśmy sobie ten dwieście czterdziesty prawie pierwszy. No i, no i, no i. No i to tyle w sumie. No i to w sumie tyle. No i to w sumie tyle. No i ja mam nadzieję, że tutaj szybko ten gnojarz nam odda, bo weekend ma swoje parę tysięcy bić solo. Ja mam też swoich parę tysięcy bić solo jeszcze przed nami. E, Billy. No i dalej legendy nie ma. Dobra, okej, ja wam jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się. No i do zobaczenia wkrótce. Cześć!